Kukuk, jak mówi moja mała córeczka. Siemano łobuzy, już łapię ostrość. Wiem, że większość z Was czeka na drugą część vloga z wesela, natomiast jeszcze potrzebuję na to trochę czasu, a w międzyczasie dotarł do mnie nowy gimbal, jak już wiecie, Ronin SC. Jeszcze 2 tygodnie temu mówiłem, nawet tam komuś z Was odpisałem w komentarzu, że nie będę go kupował, no bo nie czuję takiej potrzeby, bo mam przecież Ronina S i jest mi z nim bardzo dobrze. Natomiast miałem w ciągu tych powiedzmy 2 tygodni około 5-6 wesel i po prostu się zepsułem. Zepsuły mi się plecy tak bardzo, że no jestem w trakcie jakiejś tam serii masaży. No i po prostu na tabletkach przeciwzapalnych, przeciwbólowych i innych takich. Przy tym od razu są problemy żołądkowe. Więc generalnie zacząłem się zastanawiać, co dalej, kochani, no bo przecież nie można sobie pozwolić na to, żeby stracić zdrowie przy tym wszystkim. No i pierwsza myśl, wiadomo, że najbardziej obciąża mnie gimbal w dniu wesela, więc zacząłem zastanawiać się co. Z Zhiyuna Webila przerabiałem i nie satysfakcjonuje mnie jego stabilizacja. A jak wiemy, niedawno pojawił się Ronin SC, więc powinien być dla mnie rozwiązaniem idealnym. Jest prawie o połowę lżejszy. No a przy tak intensywnym sezonie na pewno około tych tam 700-800 gram moje plecy zauważą. Na początku bałem się, że udźwig Ronina SC może być za mały, ale ma 2 kg. Moje Sony A3 razem z akumulatorem i kartą to 650 gram i Sigma 24-1.4, której najczęściej używam na gimbalu, to też około 600 gram, więc mam jeszcze zapas na przykład na mikrofon, którego często używam. Więc chodźmy rozpakować nową zabawkę, pokażę Wam przy okazji i właściwie sam się przekonam, czy da się ją wyważyć z tym zestawem, no i w ogóle jak wyważyć ten gimbal. Żebyście mieli lepszą perspektywę, użyję też Osmo, którą tradycyjnie założę sobie na głowę. Jedziemy. Standardowo dostajemy od producenta taką piankową walizeczkę, która na sam początek jest bardzo fajna. Natomiast wiadomo, że z czasem jak ustawimy sobie gimbal, no to musielibyśmy go za każdym razem wyważać na nowo, więc warto zaopatrzyć się w jakąś inną walizkę.
Game begin.
Malutki.
Cześć maluszku, będziemy współpracować. Od razu rzucają się w oczy te blokady, które mają pomóc przy wyważaniu. To samo było w Zhihunie, Weebillu i podejrzewam, że teraz stanie się to już standardem. No i nic więcej nam nie będzie potrzebne póki co. Tutaj jeszcze, jakbyście chcieli zobaczyć, widzę, że w standardzie jest uchwyt na telefon bądź jakieś inne akcesorium. A na pewno też na gorącą stopkę, tak, zobaczcie sobie. Ale mi to nie będzie potrzebne, podejrzewam, że w ogóle nie przepadam za połączeniami z telefonem. No dobra, przekonajmy się, co z tym moim zestawem i czy uda mi się go poprawnie wyważyć. Moje Sony A7 III z Sigmą 24-1.4, tak jak wspominałem. Dobrze, tak jak widzicie, gimbal jest zablokowany, to jest naprawdę fajna, fajna funkcja z tymi blokadami. Ja sobie odblokuję na chwilę to wszystko, żeby się troszkę tego nauczyć i przyzwyczaić. Ok, czyli pierwsza rzecz zawsze jest... O nie. Nie róbcie mi tego. Nie mówcie, że tu standardowo nie będzie wchodziła płytka z Manfrotto, bo go to odeślę. Serio? Serio, to był taki problem zrobić standardową płytkę w Manfrotto. Czy ona by się tu nie zmieściła? Powiedzcie mi, czy tutaj byłby problem, żeby się bezpośrednio zmieściła ta płytka? Czemu robicie takie rzeczy? To by wpłynęło na wagę, na cokolwiek, na funkcjonalność. No tak, na funkcjonalność by wpłynęła, na pewno by bardzo wiele ułatwiła. No kurwa mać. Czy to, że on jest mniejszy, to znaczy, że on musi być od razu z mniejszą płytką? Panowie, myślcie tam troszkę więcej, ja was bardzo proszę. To powinno w ogóle być ustawowo jakoś zarządzone, jeśli chodzi o płytki Manfrotto. Dobra, później coś wykombinuję, na pewno zrobię tak, żeby było wygodnie, a póki co po prostu odkręcę sobie tą płytkę z powrotem i zakręcę od panów inżynierów. Jak ja nie lubię takich niespodzianek. No do głowy mi nie przyszło, żeby takie coś sprawdzić. Wiadomo, tutaj korpus będzie obciążany do przodu przez dosyć ciężki obiektyw. Tutaj zresztą mamy taką podpowiedź nawet, że jeśli obiektyw jest heavy, to jak najbardziej w tą stronę. Zresztą wtedy nie przeszkadza też tutaj przy otwieraniu i innych tam sytuacjach. No i jedziemy. Dzięki temu, że resztę mamy zablokowaną, to rzeczywiście jest to na tyle wygodne. Ile razy zapomniałem i po wyważaniu zaczynałem od nowa. Dobra, kochani, wsuwamy tą stroną, przodem, tyłem, monitorem wsuwamy w ten sposób, ale zanim to zrobimy, musimy poluzować sobie tą śrubkę.
która właśnie za to odpowiada. Ok, już widzę, że praktycznie na maksa poszło do tyłu, więc właśnie będzie wszystko chyba tak na styk. Tego Jinxa będzie szło usunąć. Ja to sobie zrobię od razu. Tego mnie właśnie irytują te dodatki. Niepotrzebne zupełnie. A miałem otworzyć i zainstalować. Ale spoko, to zazwyczaj za pierwszym razem no, trzeba się oswoić, poukładać sobie wszystko. Dlatego często jak piszecie, dzwonicie z pewnymi pytaniami, już pomijam, że bardzo tego dużo i za każdym razem staram się wszystkim odpisać, odpowiedzieć, ale wierzcie mi, że nie mam czasu, gdzieś szczególnie wieczorami siedzę przy tym wszystkim. No sorry, wybaczcie, ale bardzo często po prostu nie mam czasu, wolę posiedzieć z rodziną, co chyba nikogo nie dziwi. Dobrze, usunęliśmy taki oto Jinx, który nam tutaj przeszkadzał. Dzięki temu będę mógł jeszcze z centymetr posunąć płytkę i aparat cały w tą stronę do siebie. Na razie wyważam go oczywiście bez mikrofonu. Powiedzmy, że takie niezbędne minimum. Natomiast chodzi o to, żeby aparat póki co został w pozycji, w której go zostawimy. Mniej więcej na razie, żeby nie uciekał nam ani do przodu, ani do tyłu. Odblokujmy sobie teraz tą oś, czyli tutaj blokadę, cyk. Tak. Tutaj on ucieka bardzo mocno na prawo, więc trzeba go przesunąć w lewo. A to robimy również za pomocą tego uchwytu. Tutaj jest to trochę średnio wygodne, bo tak naprawdę jedna śruba odpowiada za dwie pozycje. No już mi się wszystko rozsypało. Dobra, ważne, że póki co stoi na środku, on nie ucieka za bardzo ani w lewo, ani w prawo. Chociaż naprawdę niewygodna jest tutaj ta śrubka, która odpowiada za ruchy no, przód, tył i prawo, lewo. Czyli tak i tak. Troszkę dziwi mnie to rozwiązanie. Ale dobra, teraz skupiamy się na tym punkcie, na tej śrubie i naszym celem jest tutaj osiągnięcie tego, żeby aparat w tej pozycji, będzie mi tu przeszkadzać ta osłona, ja Wam tylko chcę pokazać, więc ją na razie ściągnę i to nie ma większego znaczenia, żeby aparat został w tej właśnie pozycji. Za to odpowiada ta oś. No właśnie, to tu już są potem milimetry. No okej, udało się, czyli tą oś mamy z głowy. No i teraz zależałoby nam na tym, żeby aparat został w takiej pozycji. O takiej dokładnie. Oczywiście bez mojego podtrzymywania, więc zajmiemy się tym punktem, tą śrubą.
No i tak prawie by było, bo te miejsce się trzyma, jedynie aparat ucieka do tyłu, więc jeszcze musimy go znowu tutaj, uważając na to, żeby go już nie poruszać prawo, lewo, dam go minimalnie do przodu. No, minimalnie. Najważniejsze teraz nas interesował ten punkt. No i chodzi o uzyskanie, jeszcze delikatnie aparat ucieka w prawo. Jak ma być idealnie, to niech będzie. Żebym tam zaraz nie usłyszał, jak to wszystko krzywo poustawiałem. Delikatnie w lewo. Jest to tutaj naprawdę ciężkie. Jest, jest. Tutaj też powinno grać w tym momencie. Gra, gra. Gra, gra. Da się, da się. Naprawdę strasznie denerwująca jest ta śrubka tutaj. Potrafi napsuć krwi. W Roninie S było to jeszcze podzielone na dwa razy. No ja rozumiem jakiś tam minimalizm, no ale niekoniecznie jest on potrzebny kosztem jak gdyby wygody, więc tutaj troszkę może to być denerwujące, ale jak do wszystkiego da się przyzwyczaić. Tutaj już widzę, że niestety jest to samo co w przypadku Webila, Zhiyuna. Nie będę w stanie sobie przejść na przykład do trybu B-roll bezpośrednio, będę to tutaj musiał delikatnie przepchnąć, czego nie polecam i nie lubię takich rzeczy. No szkoda, no ale to coś kosztem czegoś, tak to właśnie wygląda. No i tyle, kochani. Póki co nie włączam go nawet, bo zresztą na pewno będzie trzeba go aktywować za pomocą aplikacji. Jutro wesele. Mam nadzieję, że to, co dla mnie jest najważniejsze teraz, czyli moje plecy, odczują tą wagę. Jeśli chodzi o funkcjonalność, to wszystko przede mną, zobaczę, bo o szczegółach możecie poczytać w internecie. Na pewno Soniacza idzie połączyć już z Roninem. Zobaczymy, jak to wygląda w praktyce, co działa, co nie. Ale jakoś o samą stabilizację się nie martwię. Jakość wykonania też standardowo DJI jest na najwyższym poziomie. Dlatego pierwsze odczucie jest jak najbardziej przyjemne. Aha, no jeszcze postawię Wam obok S-kę, żebyście zobaczyli różnicę wielkościową. Jak widzicie, nie jest to jakaś potężna różnica, no ale na pewno jest, nie ma o czym mówić. Jeszcze tutaj ściągnę aparat, żeby była jasność. Porównanie. No oczywiście tą wagę czuć, nie ma o czym mówić. Te blokady, które tutaj są, one są też bardzo wygodne. O, słyszycie to? I on się tak gdzieś tam ciągle obija. Natomiast te blokady sprawiają, że możemy sobie fajnie to wszystko poblokować. No i Gimbal jest bezpieczniejszy w transporcie. Tutaj możemy go sobie, myślę, bezpośrednio schować do takiej niewielkiej torby. O, tutaj moza się jeszcze zawieruszyła. Widzicie, na przykład moza wystaje, podobnie wystawałby Ronin, a dosłownie tego brakuje i o tyle ratuje nas sytuacja z Roninem SC. A tutaj proszę bardzo, cyk. No i właśnie, to robi różnicę. Na pewno Ronin nie zmieściłby się tutaj w tej konfiguracji. Trzeba ściągać rączkę z baterią, a to na pewno wygodne. A jeszcze z czystej ciekawości spróbuję z tym mikrofonem, chociaż coraz częściej mam ochotę z niego zrezygnować ze względu na ograniczenie jakichś tam ruchów właśnie na gimbalu. Mówią, że ciekawość to pierwszy stopień do piekła, ale mówią też, że w piekle jest ciekawiej. No i procedury od nowa. Da się. Tak jak myślałem, no nie ma tu większego problemu. Więc cieszy mnie to bardzo, a przede wszystkim moje plecy. To tyle na dzisiaj. Także najsłabsze punkty to na pewno płytka z Manfrotto i brak kompatybilności, ale będę starał się to jakoś rozwiązać. No ale cóż, jak wiecie, nigdy nie może być wszystko idealnie. Ja też idealny nie jestem. Mam nadzieję, że nie mówiłem zbyt chaotycznie, a dzięki Osmo poradzicie sobie z tym bez problemu. Gdybyście mieli jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzach, ale przede wszystkim na grupie. Starajcie się jak najmniej pisać do mnie bezpośrednio, bo naprawdę mam mało czasu na odpisywanie. Nie chcę nikogo olewać, ale czasami po prostu nie mam wyjścia. Także zapraszam na grupę, zapraszam na Facebooka, zapraszam na Instagrama, tam jeszcze więcej życia za film. No a ja w takim razie pakuję się na jutrzejsze wesele i widzimy się wkrótce. Na razie.